To w 34. kolejce. Ostatni podejmuje drużynę Paços Ferreira. W 14. minucie konsternacja na Estadio de Dragão. Zobaczmy. Gola zdobywa Renato Queiroz. Po błędzie obrońcy FC Porto. 18. minuta. Pedro Emanuel. Sergio Conceição i bardzo ładne uderzenie Benniego McCarthy'ego. Nie grał ten piłkarz w pierwszym składzie FC Porto w rewanżu na El Riazor z Deportivo La Coruña. No, chciał odegrać się w tym meczu ligowym. 16. bramka w sezonie w 18. minucie i Porto remisowało 1-1. Później akcja Paços Ferreira. Zobaczmy. No, wątpliwa decyzja asystenta. On tutaj chyba zbyt wcześnie podniósł chorągiewkę. Ostatni mecz Secretario. Żegnają go kibice FC Porto. Dziękują za piękne chwile, za wiele spotkań udanych w barwach FC Porto i reprezentacji Portugalii. A w 54. minucie Benni McCarthy strzela swoją drugą bramkę w tym meczu, 17. w sezonie, i Porto wygrywa z Paços Ferreira 2-1. 71. minuta, przy piłce Maniche, McCarthy, jakżeż efektownie, to potrafi napastnik Republiki Południowej Afryki, raduje Jose Mourinho. No ciekaw jestem, kogo wystawi w wielkim finale w Gelsenkirchen Mourinho, czy postawi na Derleya, tak jak w półfinale, czy też no, wystawi Benniego McCarthy'ego, który jest